Hej, chcę Ci opowiedzieć o dwóch osobach, które osiągnęły ogromną sławę, ogromne bogactwo i zrobiły to w sposób diametralnie inny. I to jest może trochę specyfika tego, jak czasy się zmieniły, więc możesz z tego wyciągnąć wniosek, jak kiedyś robiło się majątek, a jak ten majątek można zrobić dziś. I pokażę Ci to na przykładzie tych oto dwóch książek. Co to jest takiego? Pierwsza jest to książka Największy bogacz Wszechczasów o Jakubie Fuggerze, który żył, urodził się w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku i do dzisiaj przez wielu jest uważany za najbogatszego człowieka, jaki chodził po ziemi, który dorobił się tych pieniędzy sam. I mamy tutaj taką oto książkę, Setup, Dan Bilzerian, więc o tym panu pewnie nie słyszałeś, o tym panu pewnie słyszałeś. Co ich różni i dlaczego pokazuję Ci tak diametralne podejścia. Ok, to może najpierw o Jakubie Fuggerze, o którym, o którego istnienia pewnie nie masz pojęcia. To jest pan, który miał specyficzne podejście do biznesu, dorobił się na określonych rzeczach, więc warto się też temu przyjrzeć. Co on takiego robił? On inwestował bardzo mocno w kluczowe surowce na ówczesne czasy, srebro, miedź, generalnie to, na czym opierała się wtedy gospodarka. Ponieważ to były zupełnie inne czasy jak teraz, zupełnie inny sposób dochodziło się do jakichkolwiek pieniędzy, dla niego podstawa to było to, żeby mieć dobre kontakty, nie tyle dobre, rewelacyjne kontakty z ówczesną władzą. Wtedy rządzili Habsburgowie i tak naprawdę papież. A cały świat sprowadzał się do Europy i on miał z możnymi tego świata super kontakty. Po co? Po to właśnie, żeby dzięki tym kontaktom budować swój majątek i swoją potęgę. To, co on robił, to było nastawienie na to, żeby maksymalnie dominować w danym sektorze, żeby doprowadzić do tego, żeby on był tak naprawdę monopolistą, czy to w, głównie się skupiał na miedzi. Okej, w dzisiejszych czasach, jeśli mamy globalną gospodarkę, jest to troszkę utrudnione. Nie mówiąc o tym, że są w poszczególnych krajach rozmaite prawne zabezpieczenia, żeby monopole nie powstawały, więc na dzień dzisiejszy jest to troszkę trudniejsze, jeśli chodzi o <laughs> na przykład naśladowanie Fuggera, ale to, co jest totalnym przeciwieństwem em, pana Bilzeriana, to jest w przypadku Fuggera unikanie wszelkiego rodzaju luksusu.
Tak, do tego u niego to było przeogromne nastawienie na jego etykę pracy, na rozwój swojego imperium, niesamowita dyscyplina, niesamowite zaangażowanie w to, co jeśli chodzi o rozwój jego biznesu. Z kolei z, w ogóle tą książkę dostałem od Marcina Osmana, więc dziękuję bardzo. Czy Ci będę ją polecać, czy nie do przeczytania? Posłuchaj, co mam do powiedzenia, ani Ci nie będę zachęcał, ani Ci nie będę odwodził od tego, żeby to przeczytać. Interesująca pozycja i na pewno jak jakiekolwiek podejście miałeś i myśl na, tego, na temat tego pana, to jak się to przeczyta, to ma się zupełnie inne podejście na to, co prasa mówi, czy, czy media mówią. Niemniej, bardzo ciekawe u niego jest podejście na zasadzie sukces określony na swoich własnych zasadach. Jest niesamowicie kontrowersyjną postacią, jest znany z przepychu, z mediów społecznościowych, znany z pokera, z bycia aktorem, influencerem i tak dalej. Podstawa jego biznesu to jest jego osobisty wizerunek, osobisty branding i umiejętność wykorzystania mediów społecznościowych do zbudowania globalnej publiczności, do zbudowania globalnej marki. Instagram, gdzie prezentował swoje luksusowe życie, pełne imprez, modelek, sportów ekstremalnych, strzelania i generalnie to, co nam się kojarzy z przepychem, z przyjemnym życiem. Część osób może kojarzyć tego pana z grania w pokera na wysokie stawki, gdzie potrafił wygrywać i tracić miliony dolarów w przeciągu jednej nocy. On potrafił... Dobra, to jest jego podejście, czyli kwestia wykorzystania hazardu do wzbogacenia się, więc niesamowicie ryzykowna strategia, bo jest po prostu nieprzewidywalna. Ale poza pokerem inwestował w rozmaite branże. Jak już jego Instagram zaczął być popularny, wymyślił sobie, że trzeba go zacząć spieniężać, bo wiecznie nie będzie, um, wiecznie jego życie, które prezentował na Instagramie, nie będzie mógł go spieniężać. A skoro ma zasięgi, to może je wykorzystać do tego, żeby zrobić globalną markę i może to zrobić maksymalnie szybko, więc wtedy u początkach tak naprawdę, kiedy w Stanach Zjednoczonych troszkę się pozmieniało i w prawie i marihuana zaczęła być dostępna poza aptekami w normalnych sklepach, więc zainwestował w tą branżę.
I to jest pan, który skupiał się maksymalnie na wszystkim, co jest kontrowersyjne. Wszystko, co przyciąga uwagę mediów i potęguje popularność. I wszelkie rzeczy, które można by z perspektywy normalnego człowieka uznać za ekstremalne, za jakieś mniejsze lub większe wyskoki, tak naprawdę budowały jego polarność, popularność i zasięgi, bo rozpisywała się o tym prasa, media i tak dalej. Więc widzisz, mamy Jakuba Fuggera, który oparł swój sukces na kontrolowaniu kluczowych surowców i relacjach z władzą. Z kolei mamy Bilzeriana, który zarabiał na początku głównie na pokerze, na inwestycjach w kontrowersyjne branże i wykorzystywaniu mediów społecznościowych. Fugger, tak pokazuję tutaj, bo tutaj mam tą książkę, więc mamy Fuggera, który był bardzo pragmatyczny, bardzo oszczędny, unikał luksusu i mamy przeciwieństwo Bilzeriana, który no, słynie z, no, z hedonizmu, z życia pełnego ekstrawagancji. Więc widzisz, minęło pięćset lat, troszkę się pozmieniało. Więcej jak troszkę się pozmieniało. W inny sposób można budować majątek, sławę, władzę. Niemniej, popatrzmy sobie dokładnie, co oni takiego robili. Bo Fugger bardzo starannie kalkulował ryzyko. Jak podchodził do jakiejkolwiek inwestycji, planował to na wiele, wiele lat. On wręcz myślał, co będzie, jak on już nie będzie żył, żeby te struktury, które stworzy, żeby one nadal działały, żeby nadal funkcjonowały. Z kolei mamy Bilzeriana, który wybierał absolutnie totalne ryzyko, gry i inwestycje w, no wiesz, totalnie nowa branża, jaką jak marihuana weszła pod strzechy, powiedzmy oficjalnie. Hmm. Może to jest kwestia jego intuicji, to niemniej sprawdziło mu się to bardzo dobrze. Fugger, dla niego podstawa to była ciężka, systematyczna praca. Dla Bilzeriana była to promocja idei życia na własnych zasadach. Wolność, przygoda. Nie jestem tutaj od tego, żeby oceniać, która metoda jest lepsza. Po prostu podaję Ci to jako ciekawostkę, żebyś sobie przemyślał. Ale po, powiem Ci też, co mają ze sobą wspólnego, bo to też w sumie warto się nad tym zastanowić. Obaj zajmowali się tak naprawdę tym, żeby mieć z różnych źródeł dochody, więc dywersyfikacja dochodów.
Żaden z nich nie miał, nie ma, dobra, będę mówić w, w czasie przeszłym, żaden z nich nie miał e, tylko jednego biznesu, nie opierał się w stu procentach na tym, co z tego jednego biznesu e, wyniknie. Fugger inwestował w różne branże, od górnictwa przez bankowość, a Bilzerian, widzisz, poker, inwestycje, budowanie marki społecznościowej. Ale to jest też kwestia kontroli nad rynkami. Fugger dążył do tego, żeby zmonopolizować te podstawowe zasoby, jakie w jego czasach były niezbędne do, do każdej gospodarki kraju, a Bilzerian kontrollował swój wizerunek w mediach społecznościowych. Tworzył markę, która była oparta na skrajnie luksusowym stylu życia, co przyciągało ogromną liczbę i zwolenników, i, i sponsorów. Obaj łączy też wykorzystywanie okazji. Obaj byli, jeden jest, mistrzami w dostrzeganiu możliwości, które inni po prostu mogli przeoczyć albo nie chcieli nawet zauważać. Jeden budował bogactwo w oparciu o znajomości z arysto-, z arystokratami, z królami i dzięki temu miał rozmaite przywileje, a Bilzerian korzystał z mediów społecznościowych, z pokerowego świata i to też była kwestia taka, że Bilzerian miał i ma znajomych tak naprawdę na całym świecie. Są to osoby, do których zwykły człowiek z ulicy nie ma dostępu. Więc też popatrz na to i pomyśl w ten sposób. I widzisz, jest między nimi, między nimi parę podobieństw. Co z tego dla Ciebie wynika? Tak naprawdę możesz poszukać, pokombinować, żeby zastosować i metody jednego, i metody drugiego. Ja mam bardzo proste założenie, że staram się wynajdywać u osób, które osiągnęły jakiekolwiek sukcesy w życiu, jak one do tego doprowadziły, co nimi kierowało. Więc są rzeczy, które sprawdzają się od wieków, czyli kwestia posiadania odpowiednich pleców, kwestia pracy nad sobą, dyscypliny, podejmowania skalkulowanego ryzyka, szukania niestandardowych metod wykorzystania tego, co tak naprawdę się dzieje w naszym otoczeniu. Tu mamy niesamowity przykład zaprzęgnięcia mediów społecznościowych do wypromowania swojej marki, do wypromowania marki um, firmy, którą stworzył. Jestem pewien, że ten pan jeszcze nieraz świat zaskoczy, bo zaczęło się u niego w życiu od um, niezły wycisk, jaki dostał. Jak będziesz chciał, sobie przeczytasz w książce, nie muszę tutaj o tym opowiadać. W każdym razie są rzeczy, które budują ludzką psychikę. I jeśli ten pan prawie przez rok odbywał, znaczy starał się zostać um, Navy Seals, więc miał naprawdę wycisk w wojsku. To zostawia ślady w psychice na takiej zasadzie, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych, nie ma dla mnie rzeczy trudnych. Jeśli chodzi o tego pana, on żył no, dość dawno temu, więc nie jesteśmy w stanie dokładnie dojść do źródeł i zbadać, co mu w głowie się działo, czym się kierował. Ten pan no, jest cały czas aktywny w mediach, na YouTubie jest sporo filmików o nim, gdzie on też daje rozmaite wywiady, więc daję Ci do przemyślenia. Ciekaw jestem, co sądzisz o etyce pracy jednego, etyce pracy drugiego, jakie masz spostrzeżenia. Napisz proszę w komentarzu. Myślę, że wiele osób będzie zainteresowanych też Twoim podejściem. Dziękuję bardzo. A w ogóle ciekawa sprawa, bo dzisiaj jest piątek trzynastego i właśnie trzynaście sekund, trzynaście minut i trzynaście sekund to nagranie mi wyszło. Dzięki. Hej.